Witam serdecznie wszystkich, którzy mnie oglądają na kanale Hurtownia ZoJa. Ostatnio mam wiele zapytań, jeśli chodzi o odnawianie dodatków nagrobkowych, czym się zajmujemy już od dziesięciu lat. Teraz ostatnio od klienta, który nam dosłał głowę Chrystusa do odnowienia. Na pomniku ona była dwadzieścia lat, więc już widzimy u góry, że swoje lata już tutaj przynoszą efekty, że należałoby ją troszkę odrestaurować i dlatego klient do nas się z tym zgłosił. Trzyetapowy proces odnawiania. O każdym etapie powiem Państwu prawie osobno. Pierwszy to będzie moczenie w specjalnym rozpuszczalniku, aby ściągnąć pierwszą warstwę lakieru. Następnie będzie głowa piaskowana, no i pokrywa lakierem i farbą proszkową, ale to w następnym filmiku Państwu pokażę, jak wygląda efekt przed malowaniem, jak jest wyczyszczona po piaskowaniu. Witam serdecznie po dwóch dniach. Wracamy do główki, która już jest wytrawiona, została już wypiaskowana. Także tak ona tutaj się nam pięknie prezentuje w czystym metalu. Proszę zobaczyć. I następny etap idzie do malowania proszkowego. Także zapraszam. Dosłownie za dwie godzinki przedstawię Państwu gotowy wyrób. No i witam Państwa ponownie. Minęły dwie godziny, mamy już główkę Chrystusa skończoną, pomalowaną, zabezpieczoną, wylakierowaną. I na taki wyrób dajemy piętnaście lat gwarancji. Czy warto renowować? Warto. Nowa, oryginalna pięćset do sześciuset złotych. Renowacja sto pięćdziesiąt złotych. A efekt jest obłędny. Proszę spojrzeć. Ja tam się postaram na koniec filmiku jeszcze rzucić zdjęcia przed, po i w trakcie, jak to było pokazywane na tym. Także zapraszam na naszą stronę hurtownia kropka zoja kropka p l. Dziękuję.